Spotkanie, tak jak tutaj pan przed chwilą powiedział, na pewno było napięte do pewnego momentu, gdzie troszeczkę nam tam zabrakło. No coś można jeszcze powiedzieć, bo no, największy mankament u mnie do swoich zawodników i pretensji to chyba za przewagę, które prawie żadnej nie wykorzystaliśmy i to zadecydowało dość, dość dużo.
Dobrze o tym wiedzieliśmy przed meczem, że Kwidzyn przyjedzie tutaj i na pewno się przed nami nie położy. Prowadzimy czteroma bodajże bramkami po przerwie i gdzieś ten początek, szczególnie drugiej połowy, jakieś takie rozluźnienie i chyba brak koncentracji. Kwidzyn to wykorzystał. Zaczęliśmy 0-4 i od stanu 19-19 praktycznie przez jakieś, nie wiem, 17-18 minut to była bramka za bramkę i wynik końcowy bodajże 6 bramkami, ale wydaje mi się, że odnośnie obrazu gry w ogóle tego nie można porównać. Cieszą oczywiście 3 punkty. Tak jak już wcześniej wspomniałem, Kwidzyn jest ciężkim rywalem i tym bardziej z tego się cieszymy. Dziękuję.
Bo zagrali naprawdę bardzo dobre zawody. Musieliśmy się sporo namęczyć, żeby zdobywać bramki, tak samo oni, ale tak jak Rafał tutaj wspomniał, chyba najbardziej kluczowym momentem meczu był początek drugiej połowy. Jak dogoniliśmy ich, wyszliśmy na jedną bramkę przewagi i nie potrafiliśmy przełamać tego, żeby dorzucić na więcej bramek. Po prostu było, ani my nie mogliśmy dorzucić, ani oni, w końcu oni nas przełamali, poszli za ciosem i nerwowa końcówka. Trener tutaj bardzo dobrze zauważył, że dzisiejsza gra w naszej przewadze nie była za dobra. Zdobywaliśmy mało, mało bramek z tego elementu gry, więc na pewno to jest do poprawy. Bardzo, bardzo szkoda tych punktów, bo można było tutaj powalczyć, ale pojedynki Zabrza z Kwidzynem zawsze, zawsze są zacięte. Taki mecz był dzisiaj i myślę, że wszyscy zgromadzeni na sali są z ciekawością oglądali po prostu ten pojedynek i nikt tutaj się nie nudził.
Cieszą nas punkty. Fajnie, że to, co sobie założyliśmy, potrafiliśmy zrealizować na ten mecz. Szkoda jedynie początku drugiej połowy. Musimy się przed tym ustrzegać na następne mecze, bo może nam tych paru pierwszych minut zabraknąć. Dla kibiców uważam też mecz bardzo fajny do oglądania, do cieszenia się razem z nami. I oby każdy mecz do końca sezonu już tak wyglądał.